Witajcie, przed nami Tower Fall Dark World. Ta gra wymaga do doinstalowania jakiejś wtyczki na Microsoftie, żeby właśnie obsługiwać tego typu grafikę. No ciekawe. Zobaczymy, co to jest. Przed wami dwadzieścia minut e, początkowych gry. Jeszcze w to nie grałem, nie wiem, nie mam pojęcia, co tu jest grane, więc zaczynam. E, zobaczmy, co jest w opcjach. Enter nie działa, spacja nie działa. Uuu. Muzyka. No, żeby nie przesadzić z głośnością. O, może tak zrobimy. X-em się cofa, C się zatwierdza. A to... Co? To co to, to nie będzie... No dobra, zobaczmy, co to jest. Uuu, jakieś postacie są. Jakiś żółty ludek. Goal. Vigilant Thief. Dobra, zagrajmy z złodziejem. Shift co robi? Aha, to chyba są jakieś różne, różniste wyglądy. Zobaczmy. Tak. Co tutaj jeszcze jest? O, tego nie widziałem poprzednio. Dobra, nie będzie to. O, nie wiem, co tutaj wybrać, skoro tak. Chwileczkę. Koop? Może to. <clears throat> Okej, niech będzie. Czy widzicie, nie versus, tylko koop. Normal, nie będziemy przecież hardkorami. Dajcie spokój. Dobra, skacze się tym, strzela się tym. <gasps> Nie mam strzał. Jak to moje strzały ograniczone? O, matko! <laughs> O. <laughs> Dobra, chodź, przyleć do mnie. Oż ty! Nie wiedziałem, że można unik robić.
Dobra, spróbujemy obejść. O, nie ta. O! <laughs> Można w stylu Mario komuś na łeb skoczyć. Dobrze, że nie ma full damage. Ciach. Wow! O! Oddawaj moje strzały. Ci oczami rzucają, niedobrze. O. Uff. O! Jaka wygięta strzała. A dlaczego on tak ten? Tu jest moja strzała, trzeba tego pilnować, to jest najgorsze. He, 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 mam cię, draniu. Na padzie byłoby pewnie troszeczkę wygodniej. He. Oż ty. Uuu. Plus dwa arrowy. Yeah. Uff. O, dwa naraz, nieźle. Ale mi strzała przepadła, bo wpadła do kanału. Dobra. I ciach, ciach. Teraz tutaj muszę zebrać wszystko, bo później nie będzie czasu. Okej. Oż ty, nie wiedziałem, że tu jest przejście. Oszukałeś mnie. Draniu jeden. I ciach. O, teraz ciemno, niedobrze. O. <laughs> Jaki niepokój straszny czuć tutaj. No nie, dlaczego tak się stało? Dobra. E... No dawajcie moje strzały. To są w ogóle jacyś inni wrogowie, czy tylko duszki? Po co to tak robić? No, trzeba się przyzwyczaić, naprawdę. Uff. Jest. Dzień wrócił. Powiedzmy. Mm, nie ma strzał tutaj więcej. O. O! Żebyś nie spadł. O! Czyli nie spadnę, okej, ale fart. To, to trzeba trochę. Czyli taki Pac-Man trochę jest.
Uh. Koniec? O, no powiem wam, że jest, jest ciekawe. Raz umarłem. Yy, dobra, czyli tak potwierdzamy. Wybór mapy. A w kopie pewnie by to troszeczkę szybciej poleciało. E, robimy po kolei, po kolei, spokojnie. Normal, no przecież nie będziemy hardkorami, no przecież. Jeszcze się nauczyli? Nie nauczyli? Okej, okay, pierwsze stadium. Nie wiem, co to mnie zabiło. Ogień mnie zabił? Te duchy to są spryciuchy, no. <laughs> Ciach. Ciach ducha w piach. Oż ty dziadu jeden. <laughs> Umarnę, umarnę. A to mi się wydawało, czy mi to tak wyżej pod, podrzuciło? O nie. O. Mogę temu komuś na głowę spaść? Aj! Dużo was tutaj. No, zleć do mnie na dół. O, ale fart. <laughs> Panic mode zadziałał najlepiej. O kurczę. O! Panowie, ja już nie mam kryształków. Ja bym chciał to przeżyć. Także... O! Najpierw zbiorę amunicję. To będzie ciężko zebrać. Oj, będzie ciężko zebrać, to prawda. O!
Dawaj mi tutaj. To moje. Ale jeszcze brakuje jednej tej. Dobra, okej, to jakoś się udało na szczęście. Oh yeah. Ma się tego skilla, nie? Wow. Trzeba jak najszybciej eliminować. <laughs> Ciach. Ja tylko tak udaję, że nie umiem grać. Bo naprawdę w ogóle nie umiem grać. Ciach, ciach. Oj. Ole mnie załatwił. Koniec gry. Ach, jejku, jejku. Dobra, spróbujmy inną mapę. E, to jest tym potwierdzenie. Do tamtej wrócę za chwilę. Dajcie mi tu przeciwnika. Nie tak. Panic mode. A co oni bez końca będą się pojawiać? Bo tak, tak się wydawało, ale na szczęście nie. Wow. Hehe. Tak to ja mogę walczyć. Ale się udało. Dawno skrzyni nie widziałem. O, dawaj. Ta skrzynia jest nasza. <laughs> O. O nie. Za szybko tu ginę. To był moment. O. Nie, nie. Dobrze im no, można na ten łeb skoczyć i im krzywdę zrobić. O, bomb arrows. What? <laughs> Jeszcze zginąłem mimo wszystko. O! <laughs> Masz ty dziadu wstrętny. Uff. No, powiem wam szczerze, rozrywka fajna. Wstrętny duchu. A to co to te moje te ograniczone były? <gasps> Nie mam, nie mam strzał.
No fajnie, bo zobaczcie, przechodzę tu i grzybki się ruszają, chyba że mi się wydaje. Nie, nie wydaje mi się. Przechodzę i grzybek się rusza. Ale ktoś to dopracował. Miał ktoś łeb skubany. Okej. Wiadomo, komputer za grube tysiące. A czy gra w gry pokroju Commodore, Amiga. Dawaj skrzynię. <laughs> Pupa mi się zapaliła. Okej. Ja żyję? Nie, nie, nie żyję już. <laughs> Game over po raz kolejny. Dobra, wracam do tamtej planszy. Powinna być łatwiejsza? Nie, wziąłem restart. No dobra. Uh. No dobra, schodź tutaj. Szlamie. No nie tak. Ja tylko tak udaję, że gram tak w ten sposób. Opa. A, to jest poblokowane. Wcześniej nie było. No chodź. No chodź. <laughs> O, uuu, udało się. Dobrze jest. Jest skrzynia. O, tam jest strzała dodatkowa. Nie, nie zwróciłem na to uwagi. Ała! <laughs> Nie, to, z takim poświęceniem to nie trzeba grać. No, to było piękne. I wślizg. Nie da się. Chociaż może. O. Wstrętny duch. Ach, myślałem, że mu na łeb skoczę. O, nie! <laughs> Wiedziałem, że ja tu umrę. Ojejku, jejku. Dawaj moje strzały. O nie! Co to się zadziało? Straszne. I po raz kolejny game over. Ta gra jest trudna. Wracamy do mapy. Przejdźmy to. Na normalu. Ciekawe, jak wygląda hardcore. Ja nie jestem aż takim hardcorem. Musiałbym mechanikę opanować, żeby sobie pozwolić na takie...
O co come on? Masz ty dziad, tak będę was teraz wszystkich załatwiał. O. <laughs> O. <laughs> Czasami się zastanawiam, czy on nie ma autonamierzania? O nie! Potrzebuję moich strzał. A chyba namierzają się automatycznie te strzały. Ajajajajaj. Mm. Potrzebuję tu i... I tu. Jak ja mam tam? A, dobra, chyba bardziej w tę stronę uderzać, później tu. Tak. Do odzyskania, na szczęście. Hehe. Chyba skrzynię się dostaje, jak się nie obrywa, ale nie, nie jestem pewny. Aha. Tak, coś, coś na wzór autonamierzania jest. Ciach. Teraz tu i tu. Aj, nie wiem, jak ja odzyskam tamtą strzałę. O, tą to już tym bardziej. Chyba że tędy. O, widzieliście, to odbił moją strzałę. Dlaczego? Uuu. Haha. Nie macie, gościu. Jest skrzynka. O, co to? Lustereczko? Co to? <gasps> Niewidzialność. Ej, o nie. A tu już walczę z bossem? Znaczy z bossem? Z jakimś typem? Game over? Nie! Dlaczego to tak jest? Jeszcze raz, jeszcze raz. Wciąga, wciąga jak chodzenie po bagnach, naprawdę. Dobra, ciach. No ty farciarzu jeden ty. Jednemu się chociaż nie udało. Potrzebuję strzały. Dwie. O. Udało się na łeb mu skoczyć. No i git. Aha, dawaj duszku. Come on. Uff.
<laughs> Samobuja mogę zastrzelić. Okej. <laughs> No, to jest coś, czego się nie spodziewałem. Ale tu się dzieje. Cio. Pięknie, odzyskaj. No dawaj tutaj. Oż ty. Aj. Oż ty. Hehehe. Mam cię, draniu jeden, ty. Pyk. <gasps> Pamiętaj o samobujach. <laughs> Żeby nikt tutaj nie strzelać. <laughs> No dawajcie. Ciach, ciach. <laughs> I? Hehe, mam cię, draniu jeden, ty. Szybko odzyskaj nasz ten. I skrzynka. Niewidzialność, czyli co, walka z tym? Z bossem? A, no przecież jestem tylko niewidzialny, a nie nietykalny, prawda? Ty masz do pomocy duszki, to się nie liczy. Nie można tak. A, ty draniu jeden, ty. No, weź to zbierz. O, mogę jego strzały zbierać? Ale nie, nie chciałem. <laughs> Straszne to jest. Dobra, dwadzieścia minut za nami, także jeżeli się podobało, zostawcie lajka, jeżeli nie, no to napiszcie dlaczego nie. Za suby jestem ogromnie wdzięczny, także do zobaczenia z następną gierką. Siema. <laughs>